When tears are in your eyes, it's time to look inside. Your heart can find another way.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym dniu zapraszamy na jasełka, które przygotowały dla Was pięciolatki wiewióreczki. Chciały w ten sposób powitać Boże Narodzenie w tym takim trudnym czasie i myślę, że wszystkim się bardzo spodoba. Zapraszamy.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas.
Syn Człowieczy, Boży Syn, o najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Betlejemska gwiazda już na niebie świeci. Anioły przybyły, zawołały dzieci. Role im rozdały, ubranka uszyły i tak razem z nimi jasełka zrobiły. Daleko, daleko, w odległej krainie anioł się objawił przepięknej dziewczynie. Dziewczyna na imię Maryja miała, że dziecię urodzi, słowo usłyszała. Wzięła więc pod rękę Józefa, męża swego, by szukać miejsca na dziecko nienarodzonego.
Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak śnieg do Betlejem panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak śnieg do Betlejem panienka szła. Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosło ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje niosło ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Trzeba spytać ludzi, gdzie tu przyjdą gości w Nazarecie. Daleka przybywamy, noclegu dla nas szukamy. Dobrzy ludzie, imię Boże, czy siadajcie. Idą smutni ciemną nocką, święty Józef z Matką Boską, a za miastem zimna szopa otworzyła im swe wrota. I ciemność wielka nastała, gwiazda zajaśniała i wszystko się zadziwiło, bo dziecię się narodziło. Doczekał się właśnie świat, prosząc o cud tyle lat. Tymczasem w Betlejem świat się zmienił w już Maryja dzieciątko zasmykała.
Śpij, dziecino moja mała, będę ciebie kołysała, do serduszka cię przytulę i kolędy śpiewam czule.
Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z blaskiem gwiazdy na paluszku. Śpij pod niebem z aksamitu, snem się otul, do snu przytul. Anioł skrzydła ma jak motyl, wyszywane światłem złotym, a ty jeszcze nie wiesz o tym, nie wiesz nic. Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z kroplą nocy na paluszku. Może w czarno-złotej ciszy bicie naszych serc usłyszysz. Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z kroplą nocy na paluszku. Może w czarno-złotej ciszy bicie naszych serc usłyszysz. Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z blaskiem gwiazdy na paluszku. Śpij pod niebem z aksamitu, snem się otul, do snu przytul. Anioł skrzydła ma jak motyl, wyszywane światłem złotym, a ty jeszcze nie wiesz o tym, nie wiesz nic. Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z kroplą nocy na paluszku. Może w czarno-złotej ciszy bicie naszych serc usłyszysz. Śpij, maluszku, śpij, maluszku, z kroplą nocy na paluszku. Może w czarno-złotej ciszy bicie naszych serc usłyszysz.
Chodźcie już, pastuszkowie mili, ja będę czuwał nad owcami. Uszy się i będę śpiewał, będę czuł, się czas do rana skrócił. Dołożę trochę drzewa, ogniska wyłonię, kolędy wolno. Ola Boga, nie bój się, na ziemi wstępuje, anieli bieli, koledzy, koledzy, wstawajcie, na świata uciekajcie.
Nie bójcie się, pasterze, dobra to nowina. W sopce na sianeczku narodziło się cud dziecina.
Bierzcie dary składać ją pastuszkowie, Ade się narodzi, niechaj świat się dowie. Pójdźmy do stajenki składać Panu dary, więc bierzcie koszyki, czy młody, czy stary.
Kuba stary przyniósł dary, masła na talerzu. Stasek parę gołąbeczków, takich jest w pierzu. Hej, dary z tej miary dla Pana małego, by dał nam po śmierci zbawienia wiecznego. Hej, dary z tej miary dla Pana małego, by dał nam po śmierci zbawienia wiecznego.
Daję ci w podarku dwie pełne miareczki, czyste białej mąki na pyszne kluseczki. Daję ci w podarku torbę słodkich gusek, mleko owca, górki mijane garnuszek, a ci cieplutką kołderkę przyniosę. Jest twojej grzeczny proszę.
Jeszcze ci ocieszy od pastuszków serce ten koszyk niemały, wypełniony cały.
Podziękuj.
O, dzięki wam, dzięki pasterze, żebyście swe dary złożyli w sterze. Pamiętajcie nasi mili, żebyście się chleby zawsze z nimi.
Rozeszła się wieść wesoła po świecie dookoła. Królowie się zebrali i do szopki pojechali. Nagle w środku nocy słychać głosy w dali. Co się dziać tam może? Może coś się pali? Wyszedł Józef z stajni. W dal spogląda. Jakiś ludzi widzi. Ktoś do nas nadciąga.
Idzie ku nam Mario jakaś karawana, możni ludzie znak to zespół niesłychane. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co koronę mieliby na głowie.
Ciemne niebo świat otule, nad Betlejem gwiazda wschodzi. Niosą dary trzej królowie, Jezus Chrystus się Nam rodzi, stajnia nisko się pochyla, jakby chciała zgiąć kolana, oddać pokłon maleńkiemu, uznać Boga w nim i Pana.
Gloria, gloria, in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie, pokój ludziom dobrej woli. Przyniósł Chrystus swej osobie. Gloria, gloria, in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie, pokój ludziom dobrej woli. Przyniósł Chrystus swej osobie.
Płacz, żuku, dzieciąteczko, matka siankiem nie otula. Nie płacz, Jezu, malusieńki, lulaj mała, lulaj, lulaj, serce swoje niosę w darze. Za Twą miłość, mały Panie, żeś narodził się w Betlejem, w starej szopie i na sianie.
Gloria, gloria, in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie, pokój ludziom dobrej woli. Przyniósł Chrystus swej osobie. Gloria, gloria, in excelsis Deo, zaśpiewali aniołowie, pokój ludziom dobrej woli. Przyniósł Chrystus swej osobie.
Witaj, witaj, Zbawco świata, witaj nam, Mesjaszu tronu, który leżysz w stajence ubogich. Obozy i dziecię ukryte w żłobie. Z daleka idziemy pokłonić się Tobie.
Za złotą gwiazdą tu przybyliśmy, Ciebie szukaliśmy, za Tobą tęskniliśmy. Czego zażądasz, wszystko Ci oddamy, serca i dary, które tutaj mamy.
Melchior jestem i na twarz upadam, złoto w darze pokornie ci składam.
Ja, Baltazar, król wschodu, noszę z mojego ogrodu mirrę. Dla ciebie, mały panie, który leżysz tu na sianie. Ja, Kacper, kadzidło przynoszę, o uśmiech swój pięknie proszę.
Cieszy się rodzina, święta, że pokłon dają ludzie i zwierzęta. Błogosławi ich Jezus mały, raduje się świat cały.
Od tego wieczoru jasnego u każdego człowieka dobrego. Miłość piękna się zrodziła, wszystkich ludzi do naszego.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego?
Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Mario, czy już wiesz? Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan
W pięciu kole się ustawiamy, a wszystkim żegnamy, życzenia składamy. Żebyście zawsze zdrowi byli i nigdy się nie smucili. Żeby wasze usta się zawsze wesoło śmiały. Żeby każda mamusia kochała dzieci i mężusia. Żeby was cieszyła każda życia chwila. I była tak piękna jak skrzydła motyla. Żeby prezenty były udane. I święta w śniegu niezapomniane.
Gdy opłatek tak się bieli, jak śnieżynka w oknie, życzmy sobie, by się zdrowie mnożyło stokrotnie.
Życzmy sobie, żeby zdrowo I szczęśliwie żyli. Mama, tata, babcia, dziadziuś i wy, moi mili.
Gdy opłatek tak się mieni, jak śnieżny bałwanek, życzmy sobie, żeby dzieci były roześmiane.
Gdy opłatek tak się łamie, cicho i serdecznie, życzmy sobie, żeby święta trwały choćby wiecznie.
Życzmy sobie, żeby święta trwały choćby wiecznie.
When tears are in your eyes, it's time to look inside. Your heart can find another way. Believe in what I say. Don't throw this time away. Tomorrow will be Christmas Day. Christmas Day. So let the shadows go and Drift away like snow. Tomorrow will be Christmas Day. Tomorrow will be Christmas Day.